Dzień dobry. Jesteśmy w dzielnicy Matarnia, w jej części Klukowo. Jesteśmy właśnie przed szkołą, przy szkole, gdzie widzimy bardzo duży ruch. Niestety ulica Radarowa jest wykorzystywana często jako ulica tranzytowa, dlatego nie jest tu bezpiecznie. Dzieci mają tutaj utrudniony dostęp do szkoły poprzez bardzo, bardzo duży ruch. Oczywiście nie jest to ruch mieszkańców Klukowa, tylko tak jak mówiłem, ruch osób, które skracają sobie tędy drogę, żeby nie stać w korkach na obwodnicy. Dlatego będziemy ograniczać przejazd samochodów przez tą dzielnicę dla bezpieczeństwa dzieci, ale także osób tutaj mieszkających. Też po to, żeby komfort życia mieszkańców tej części Matarni się znacząco podniósł. Jesteśmy też przed szkołą. Szkoła w Klukowie ma już swoje lata, jest to bardzo dobra placówka, niestety nieco mała i niestety to też jest jedna z tak zwanych tysiąclatek. Dlatego w naszym programie przewidujemy program przebudowy i budowy całkowicie nowych szkół w ramach partnerstwa publiczno-prywatnego, aby wszystkie tysiąclatki zastąpić nowoczesnymi budynkami, w których nasze dzieci będą mogły uczyć się tak jak ich rówieśnicy na zachodzie Europy. Dziękuję bardzo.